Tak jak tu wczoraj mówiłem o firmie budowlanej. Ania, Ania, ty masz taką firmę i ty, co tam się wrzuci do tego łona, to ty to wyświetlisz, przejawisz. Tylko żebyś ty zechciała <laughs> wybrać źródło. Jak wybierzesz źródło tych informacji, które do ciebie docierają, czyli wybierzesz swoje słońce, to wtedy dostaniesz projekt. I każdy ten projekt to jest dziecko. To jest dziedzic tego projektu, który ty wykonasz. I będziesz przeszczęśliwą wtedy, bo będziesz częścią tego całego układu. Będziesz wtedy częścią domu. Będziesz dom mianowana, czyli zamianowany będzie ci dom. I mąż będzie wtedy ideą, płodził w tobie, czyli podawał ci idee, projekty, a ty będziesz generowała te części, które potem uzyskają znowu samodzielność i męskie aspekty tych części staną się najpierw synami, potem ojcami, synami rozbójnikami trochę, synami niegrzecznymi, którzy muszą wszystko tu sprawdzić, wszystko dotknąć, wszystko doświadczyć. Po co? Po to, żeby dostarczyć ojcu informację, a co to tam ta Ania zrobiła w tym łonie? Bo wtedy dopiero ojciec rozpozna się w tych projektach realizowanych, przejawionych projektach i wtedy poczuje się i powie: wow, jestem, jestem. I po to on to robi, żeby być, żeby doświadczać tego bytu. A żeby doświadczać bytu, on musi być w ciągłym akcie tworzenia, tak jak symbolika Shivy. To właśnie Shiva jest, z jednej strony jest dzieckiem, a z drugiej strony już jest dojrzałym mężczyzną. Łączy w sobie wszystko, dlatego mówimy o wszystko przejawione łączy. Wszystko przejawione. <clears throat> Dlatego mówi się, że poniedziałek jest dniem Shivy, dlatego że to jest ósmy dzień tygodnia, który zwraca uwagę na nieskończoność, że tydzień nigdy się nie kończy, że on, Shiva, a odpowiednikiem Shivy w naszym tutaj kręgu kulturowym jest Jezus. I on, Jezus, dochodzi do Do momentu, do niedzieli, gdzie staje się jednym i mówi: jam jest w niedzielę, a właściwie on zapomina o sobie, dziecku, o Shiwie, który był destrukcyjny. Już w czwartek zapomina, rozpływając się w miłości łona, doświadcza tego żeńskiego stanu. Inkarnuje wtedy, Shiva wtedy inkarnuje w miliardach inkarnacji żeńskich, aby służyć, aby powtórzyć ten sam cykl, aby stać się jajem, aby stać się łonem dla firmą budowlaną Ania. <laughs> Słyszysz? Ty musisz coś zbudować, no. I ty budujesz, tylko musisz zbudować nie z gwiazd, bo one daleko tam gdzieś świecą. Musisz wybrać tą jedną, wokół której będziesz krążyć. Będziesz sputnicą, satelitem, sputnikiem dla słońca. I wtedy ta Surya, wtedy się zespolisz z tą Surią w którymś momencie. I albo za życia jeszcze się zespolisz i potem w następnym wcieleniu będziesz, a może już nie potrzebujesz wcieleń, tylko po prostu już teraz wyjdziesz w ciało subtelne, bo na tym poziomie może już można by było. Czemu ja mówię może? Ja mówi może, a Shiva, syn Brahmy, mówi tak jest. Także firma budowlana Ania zasila, powinna zasilać projekt, tylko że projekt musi być u jednego inwestora albo grupy inwestorów, jednomyślnej grupy inwestorów. Może jeszcze tak być. To może być konsorcjum jakieś. Ale to muszą być osoby, które mają jedną myśl, jedną ideę i według tej idei mogą stworzyć pewien projekt i ten projekt wrzucić do firmy budowlanej Ania i Ania wtedy wykona ten projekt, bo jest niesamowitą po prostu istotą, która to serce, ta żeńskość, ten mechanizm niejako, on wie, jak to wszystko zrobić. To jest właśnie ten Wisznu, wie, Wisznu, Weles, woda, z której wszystko tutaj powstaje. Wystarczy odpowiednio Zaprojektować to, co ma powstać i wrzucić do Ani. Tak? Co się potem dzieje? Co to jest ten projekt? Ten projekt będzie jutro. To jest prawo ojca, to jest prawo tego, który zapładnia. Prawo do tego, żeby określić, że to ma być ryba, to ma być drzewo, to ma być chłopczyk, to ma być dziewczynka, to ma być drugi chłopczyk, prawda?
Ja nie jestem chłopczyk.
A ty nie jesteś chłopczyk. I nawet jak te małe się będą buntować trochę, mówią, nie, ja nie jestem chłopczyk. A kto ty jesteś? Mikołaj, no tak.